Zanim zaczniemy, chcę wam powiedzieć, że rozdanie na Dripa jest na moim Instagramie, tam gdzie było to rozdanie. No i teraz już oglądaj.
Cześć kochani, z tej strony ja, Wiktoriax. Jest w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku do życia nocne parkury, a raczej parkury w nocy, bo jest godzina aktualnie trzecia dziewięć i dlaczego ten odcinek nagrywam tak późno, bo jestem posrana. A tak poważnie to nagrywam go tak późno dlatego, że po prostu nie zrobiłam tego w dzień, bo nie miałam jakby czasu, no i muszę to zrobić teraz, w nocy. Jest to taki pierwszy odcinek i boję się, że obudzę moją siostrę albo moich rodziców, <laughs> więc jestem ciekawa, jak to będzie. No i ten odcinek jest na specjalną prośbę yy, pewnej osoby. Ona ma kanał na YouTubie, więc możecie tam do niej wbić, jak chcecie. Tutaj macie na ekranie, ale link w opisie tego kanału. Yy, no, napisała mi, żebym już nie robiła serii Zginę, żeby, żeby to było coś innego niż seria Zginę, no więc specjalna jej prośba jest to odcinek, gdzie przechodzę parkury w nocy. <laughs> No ale teraz zaczynamy. Intro. Okej, a więc pierwszy parkour w tym odcinku. Yy, nie będę krzyczała i jeżeli będzie coś słychać, to tak wtedy przepraszam, ale mieszkam przy dość ruchliwej ulicy i mam otwarte okno i nie mam psychy, żeby go zamknąć, bo boję się potworów, a tak poważnie po prostu mi się nie chce schodzić ze łóżka, bo mam piętrowe. I no i jest strasznie głośno i w ogóle osoba, która kazała mi nagrać odcinek yy, nie z serii Zginę, dała mi doładowanie V I P, więc bardzo Ci dziękuję. Dzięki Tobie teraz mogę sobie ginąć ile chcę i zużywać tyle kasztanów ile chcę. Um, dość ciekawa sytuacja. No, ale jeszcze w ogóle <laughs> wracając do tego, ja nie śpię w nocy, bo możesz się dziwić, wytyfy, Wiktoria, co ty robisz o trzeciej w nocy na Blockstar Planet, czemu ty no lifeisz? Ale muszę się wytłumaczyć i teraz idzie jakaś ciężarówka obok mojego okna. Muszę się wytłumaczyć, ja nie no life'ę, w B S P przynajmniej. Ja po prostu nie śpię, bo czuję się, że jakbym poszła spać, to czuję się, jakbym zmarnowała sobie ten czas w nocy. Strasznie lubię marnować czasu, a wiecie, jednak wolę się budzić późno, niż wcześniej chodzić spać. No bo ja się budzę tak o dwunastej około, no trzynastej mi się zdarzyło raz w życiu, czternasta też raz w życiu. Zazwyczaj się budzę o dwunastej, chyba że jestem sama z bratem i z siostrą, to wtedy mnie budzą wcześniej. Moja siostra dzisiaj mnie powinna chyba obudzić o, ym, o y, dziewiątej, więc ciekawa sytuacja ogółem. Dałam znać potem, jak będę to montowała, której mnie obudziła. Chyba że ruszę dupę i zrobię to od razu teraz. Yy, no, <laughs> ale dość ciekawie się bawię. Gadałam sobie na y, Discordzie przed chwilą. No i ogólnie fajnie było. I z osobą, którą gadałam, powiedziała mi, że pójdę spać, bo jakby mi kazała ta osoba, bo wie, że ja no life'ie. I nie mówcie tej osobie, <laughs> że ja nie śpię, okej? No ale dobra, skupię się trochę na tym parkurze, żeby mogła go jakkolwiek przejść.
Ja, jak jeszcze raz jakiś samochód przejedzie taki głośny, to chyba ruszę dupę i to okno zamknę, bo naprawdę jest dosyć głośno. I teraz się myślę, czy jest jakaś taka nocna piosenka, która pasowałaby do klimatu tego odcinka, bo wiem, że mój głos jest dosyć spokojny i dość cichy, no bo jednak muszę być cicho, nie no kurde, jest trzecia w nocy, no come on. No ale nie wiem. O nie, dobra, skupmy się, bo nie mogę tego jakoś przejść. W ogóle wziąłam taki parkour, bo tu jest taki właśnie klimacik nocny, więc y, powinno być git. W ogóle jest tu strasznie mało osób, jest o trzeciej, nie wiem czemu. Jak można spać o tej godzinie? Napiszcie mi, jak, y, kiedy wychodzicie spać, to będzie też ciekawe. Serio, dobrze, serio sobie poczytam. Okej, dobra, doszłam w to, to miejsce. Kurde, no spadłam. Nie wiem, spróbuję jeszcze raz tam dojść, bo już to trzeci raz tu spadłam. W sensie nie tu, ale wiecie, w tym miejscu. Spróbujemy jeszcze raz, bo już się wkurzyłam. I w ogóle chciałam nagrać odcinek typu, wiecie, zginę, mówię, znaczy ja chciałam nagrać odcinek typu, wiecie, buduję letni skin, ale bałam się, że nie będę miała czasu potem i że znowu będę się śpieszyć, jak nie wiadomo co. Więc nagrywam ten odcinek i no, dość ciekawy. O nie, znowu zginam. Dobra, idę na kolejny parkour, bo nie mogę, nie mogę tego przejść. Okej, kolejny parkour jest on takiej galaksji, bo stwierdziłam noc, galaksji, kosmos, podobne tematy, więc jest on galaksji i tak sobie w ogóle wybierałam parkour i usłyszałam śpiew ptaków za oknem, no bo wiecie, mam otwarte okno, nie? Ym, no i sobie tak pomyślałam w sumie, że y, niektórych ten y, śpiew wkurza, nie? I nie mogą spać, ale mi on totalnie nie przeszkadza, jak chodzę spać o szóstej, czas, no rzadko mi się zdarza, ale no zdarza się, to jest już jasno. Jak chodzę spać o szóstej, no to jest już jasno i na przykład taka, no i taka Nastia mówi mi, że ona nie może spać, y, jak kiedyś poszła spać o czwartej przez śpiew ptaków, a ja mówię, co? Jaki śpiew ptaków? Na przykład Nastia mówi, Jezu, słyszałaś jak się bili pod oknami, albo słyszałaś jak się darli? A ja co? Ja nic nie słyszę, naprawdę. Ogólnie sobie znowu zaczęłam słuchać piosenek Melanie. Yy, na przykład wiecie, takie, yy, ja zawsze słucham Melanie Cry Baby, taki album jej, Melanie Martinez, jakby ktoś się nie znał, to polecam sobie posłuchać jej piosenek, bo naprawdę fajne. Um, I zaczęłam przez taką osobę na Discordzie właśnie. Yy, no i sobie teraz yy, słucham cały czas Melanie Martinez, na przykład Cry Baby. Okej, czy ja tu? Nie, tu trzeba skoczyć, dobra. Już chciałam tej dziury, bym pewnie zginęła, a nie, tego byśmy nie chcieli. Bo ten parkour chyba jest dosyć długi, tak mi się wydaje. Nie wiem, ten parkour chyba kilka razy przechodziłam w ogóle, ale nie jestem pewna. Wiecie, pewności nie mam. O nie. Beznadziejnie zrobione wyjście, by the way. O nie, czy to trzeba szukać? A nie, wiecie co, tu chyba da się przez... O, właśnie, dobra. Um, nie ogarniam tego parkura, ale tu się chyba da zrobić skrót. Taki, wiecie, pod tym przeskoczyć, tak mi się wydaje.
W ogóle, kochanie, tak cały czas mówiłam, że wam powiem, o co chodzi z tym Nexej, że wam powiem i tak dalej. No i tego nie robiłam. <laughs> I yy, w ogóle pozdrawiam cię, Marysia, <laughs> jeżeli to oglądasz, bo wiem, że ty wiesz, o co chodzi, a reszta nie. Yy, nie mówiłam o tym, bo bałam się, że mnie jakby wystarkujecie, no ale dobra, teraz już mam to totalnie w poważaniu, bo Nexy też chyba, Nexe też kończy z live'ami na Facebooku, więc wiecie, whatever. Um, Nexe dał mi bana po prostu i mnie zbanował. I, i dlatego go nie oglądałam już, no nadal, wiecie, jest moim ulubionym youtuberem i tak dalej, ale ja nie oglądam tylko jego live'ów i to jest ta sytuacja, że i no, <laughs> więc dosyć e, ciekawie idzie teraz. Aha, okej, tutaj na dół, chyba. Mm, okej, dobra. Jezus Maria, jaki chory parkour, psycho parkour. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, przecież to zginę. Dobra, zginęłam i na kolejny parkour. Okej, kolejny parkour i nazywa się on Ile masz diaksów? Chyba ja mam diamentów czterdzieści sześć, yy, bo sobie coś kupowałam ostatnio, chyba to nawet te były te bloki tęczowe. Wow, zginęłam. Ej, właśnie mi zgasły lampy na ulicy, czajcie, już, już, już jest tak jasno, że, zga-, że zgasły lampy <laughs> uliczne, Boże. Aktualnie jest godzina trzecia dwadzieścia i to będzie chyba ostatni parkour w tym odcinku, bo jakby nie mam dużo czasu do montowania, wiecie. No, więc jakby ktoś był ciekawy, co robię o tej godzinie, to zazwyczaj o tej godzinie właśnie siedzę na Discordzie albo sobie coś oglądam, ale zazwyczaj właśnie siedzę na Discordzie już z ludźmi. Um, na jakim serwerze to już sobie zachowam dla siebie. Yy, no wiecie, jak jest. O nie, dobra, doskoczyłam, całe szczęście. No, świetnie się bawię ogółem o takiej godzinie. Często też sobie rysuję. A propos rysowania, zaczęłam sobie Um, zaczęłam sobie taki rysunek rysować digital. Ten rysunek przerobiłem na digital. Yy, nie, nie wiem, czy, czy go nie skończę do tej godziny, jak, jak to montuję, więc tutaj macie ten oryginał. Jeżeli skończę, to, to wam wstawię obok, jak już on wygląda, ale bardzo w to wątpię. Więc przygotujcie się na to, że go nie będzie. No. Yy, no i wydaje mi się, że odcinek będzie całkiem spoko i dość kreatywny. Nie wiem, czy ktokolwiek z youtuberów B S P nagrał kiedyś nocne parkury, no powiedzcie mi. I to nie jest live. I czy ja mogę to przejść? Jezus Maria. Dobra, dobra, kochani, tryhardujemy, bo ciężko, ciężko. Kurde, no co jest? Dobra, może, no tutaj jest łatwo, nie? Łatwiutko. Ale tu... No, tu są tylko dwa schodki, to też łatwo. Nie no, ciężko, ciężko, szczerze, ciężko.
Okej, udało się, chyba dobra, udało się. Więc y, PogChamp, idziemy sobie teraz do góry. No i ja proponuję tak co mówić, jak zwykle to wiecie. Tam mam Instagrama w opisie, możecie sobie wbić, wik podłoga Toriax. O mój Boże, to znowu to gówno. Dobra, zginęłam. Nie, ja muszę to przejść. Jezus Maria, zawsze chcę o czymś powiedzieć, to jest to gówno, nie? Co tak strzela. Nienawidzę tego z całego serca, to jest tak wkurzające.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again, my.
Mhm, a teraz za pierwszym razem przeszłam, jak nic nie mówiłam. Aż wam to, aż dam wam to na przyspieszeniu, żebyście mogli podziwiać, jak pięknie to przeszłam. Jezu, w ogóle jak ja mam swoją dykcję w dzień, gdzie mówię normalnie, to jak ja muszę brzmieć teraz, nie? Boże, ja wam tak współczuję. Znaczy na pewno brzmi lepiej, niż jakbym nagrywała, wiecie, z rana. Okej, dobra, skaczemy szybko. Yy, no bo jednak z rana brzmi o wiele gorzej. O mój Boże, czy ktoś tego nie przemyślał, bo tego się przejść nie da. No i ja tu zdechnę. Dobra. Ale bym wypadła. Co jest? Tu się dzieje. Jezus. Dobra, mam taktykę. Patrzcie, jaka taktyka. Kurde, dobra, mam kryształ, więc to nic. A mogę tam podskoczyć dołem? Dobra, czekaj, spróbujemy. Ha, lol, jaki cheater ze mnie. Kurde, tam już nie doskoczę. Szybko. Dobra, doskoczyłam, PogChamp, widzowie, udało się. Wydawało się, że słyszę dzwonek mojego taty do pracy. Budzik kiedyś o piątej trzydzieści. Sobie, wiecie, gadam z znajomymi. I nagle słyszę jego budzik i on takie, o nie! Ciekawa sytuacja, dobra, przez to ostatni raz albo i kończę ten odcinek, jeżeli zginę. Bo już naprawdę nie mam siły. Znaczy dobra, siłę mam, ale nie chce mi się. Okej, dobra. Teraz ani H P nie straciłam, ani jednego, więc dobra, dobrze jest. Dobra, kochani, trzeba się streszczać, bo moja siostra się już przebudza. A nie chciałabym jej obudzić, więc szybko, szybko, fast. Jaj, dobra. I teraz hopsa tutaj. Okej, widzowie, hopsa. I mamy za chwilę metę. Dobra, więc udało się przejść ten parkour. Dziękuję za oglądanie tego jakże cichego i spokojnego odcinka, który nie miał żadnego sensu. Bardzo wam, kochani, dziękuję. No i dobranoc. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!